Politologiem, historykiem. Ale tutaj dzisiaj nie jestem w tej roli, bo jestem w roli politycznej. Bo idą wybory i myślę, że to jest czas, żeby powiedzieć, zmiana jest bardzo blisko. Wczoraj otwierałem swoją kampanię w Rzeszowie i mówiłem o aspiracjach Polaków. Gdybym ja miał coś proponować, to mówiłbym ciągle o tym, że gramy, że rząd pisowski gra poniżej aspiracji Polaków. Że Polacy pokazali szczególnie w ostatnich dwóch latach siłę. Wpuścili do swoich domów kilka milionów ludzi, którzy uciekli przed wojną. Polacy pokazali, że potrafią. I to nie tylko w jednym, drugim dużym mieście, tylko wszędzie. A dzisiaj chcą zmiany i chcą, żeby pokazać im, że jest możliwość, żeby wszystko wyglądało inaczej. Albo żeby się dużo zmieniło. Te wybory są o tym, żeby zatrzymać autokratyczny rząd. Jestem przekonany, że rząd w Polsce prowadzi nas do e, autorytaryzmu i że czas na to, żeby to e, zatrzymać. Ale jestem też przekonany o tym, że to są wybory o aspiracjach Polaków. Polacy naprawdę zasługują na więcej niż to, co się dzieje w ostatnim czasie. Nie będę tu wymieniał afer, bo i tak ich nie prześcignę w tym, co oni wyprawiają, w, w, tych, w tym, co bym chciał powiedzieć tak od serca, bo jeśli chodzi o moje emocje. Jak widzę, jak, jest rozkrad-, jak są rozkradane, jak jest rozkradany majątek, jak są rozkradane spółki, jak, jest, jak są rozkradane urzędy, jak są tworzone fikcyjne instytucje, które nie pracują. Moglibyśmy o tym mówić całymi godzinami. Jestem tutaj także po to, żeby pokazać, że jesteśmy wszędzie. I muszę powiedzieć, że... Nie, muszę, to jest złe słowo. Chciałbym powiedzieć, że Zofia Czernow, pani poseł, która reprezentuje Dolny Śląsk, tę część Dolnego Śląska, jest dla mnie zawsze taką, takim wzorem, jak się trzeba zachowywać w Sejmie, jak trzeba się zachowywać z kulturą, jak trzeba zachowywać się skromnie, ale być efektywnym. Dlatego z, ze swojej strony, jeśli ktoś mnie słucha, jeśli komuś zależy na moim głosie, na mojej, na tym, żebym ja coś doradził, doradzam, żeby głosować na panią Zofię, na pana Radka, który ma szansę na to, żeby uzyskać dobry wynik tutaj, żeby wzmocnić listę, wzmocnić ten wynik, żeby zebrać głosy także tych, którzy się zastanawiają. Powiem więcej, nawet tych, którzy kiedyś zagłosowali na PiS. Oni często nie są winni. Oni po prostu coś usłyszeli, oni są zapracowani, oni nie mają może czasu codziennie na to, żeby śledzić szczegółowo politykę. My jesteśmy od tego, żeby zawodowo zajmować się polityką.
A oni pewnie gdzieś się pomylili. I na nich też liczymy, na, zdecydo- na niezdecydowanych i na tych, którzy głosowali nie tak, jakby nam się podobało. Liczymy na nich wszystkich, rozmawiamy, zbieramy podpisy. Te podpisy są czasem, to szybko idzie, czasem to jest tylko pretekst, żeby więcej zebrać, żeby więcej z ludźmi pogadać i też i po, po, po to jestem. Także e, bardzo pani poseł dziękuję za to zaproszenie. Hmm, jeszcze będziemy dzisiaj pracować, będziemy też dyskutować o książkach, to na następnym spotkaniu, a teraz jestem do Państwa dyspozycji, jeśli chodzi o pytania.